Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówił tłumom o Królestwie Bożym, a tych, którzy leczenia potrzebowali, uzdrawiał. Dzień począł się chylić ku wieczorowi. Wtedy przystąpiło do niego 12, mówiąc: odpraw tłum, niech idą do okolicznych wsi i zagród, gdzie mogliby się zatrzymać i znaleźć żywność, bo jesteśmy tu na pustkowiu. Lecz on rzekł do nich: wy dajcie im jeść. Oni zaś powiedzieli: mamy tylko 5 chlebów i 2 ryby, chyba że pójdziemy i zakupimy żywności dla wszystkich tych ludzi. Było bowiem mężczyzn około 5000. Wtedy rzekł do swych uczniów: każcie im rozsiąść się gromadami mniej więcej po 50. Uczynili tak i porozsadzali wszystkich. A on wziął te 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo i odmówiwszy nad nimi błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by podawali tłumowi. Jedli i nasycili się wszyscy, a zebrano jeszcze z tego, co im zostało, 12 koszów ułomków. Moi drodzy, w Hiszpanii, blisko Barcelony, jest słynne nadmorskie miasteczko Sitges. Jego mieszkańcy na własny koszt wyścielają dywanami z kwiatów ulice, po których ma przejść procesja Bożego Ciała. Można sobie wyobrazić, ile ton płatków i koron kwiatowych pochłania taka droga. Prawie wszyscy mieszkańcy miasteczka przez jedną całą noc pracują na kolanach, układając wymyślne wzory po to, aby wyrazić swoją miłość i wdzięczność do Chrystusa, który pozostał z nami w Eucharystii. W naszej parafii też od jakiegoś czasu układamy kwietne dywany w głównej nawie kościoła. Wszystkim się podoba, a wiele pracy wymaga i wysiłku od tych, którzy te kwiaty, te dywany układają. Moi drodzy, dzisiejsze święto, dzisiejsza uroczystość Bożego Ciała bierze swój początek z wielkiej wiary i zwątpienia zarazem. Może wydać się to dziwne, ale jest prawdziwe. Tą osobą wielkiej wiary była święta Julianna, zakonnica z zakonu Augustianek, przeorysza zakonu w Liège z XIII wieku we Francji. To ona, pobożna zakonnica, widziała w swoich objawieniach jaśniejącą tarczę i słyszała od samego Chrystusa wołanie o ustanowienie takiej uroczystości. Przekonała do tego samego biskupa Roberta, który ustanowił święto Najświętszego Sakramentu w diecezji w Liège. Jednak do rozpropagowania tego święta przyczynił się w późniejszym czasie niemiecki kapłan Piotr z Pragi, który pielgrzymując do Rzymu zatrzymał się w Bolsena.
Był też pobożnym człowiekiem, ale miał często wątpliwości w realną obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Gdy w roku 1263 podczas odprawiania mszy świętej wątpliwości znowu go opanowały co do obecności Pana Jezusa w Eucharystii, w chwilę po wypowiedzeniu słów konsekracji zdarzył się cud. Z hostii zaczęły spływać krople krwi po jego rękach i upadać na korporał. Przerażony kapłan próbował ukryć tę krew, a gdy się nie dało, udał się do pobliskiego miasta Orvieto, gdzie przebywał papież Urban IV. Papież wysłuchał relacji, później zarządził zbadanie korporału oraz hostii i przywiezienie ich do Orvieto, gdzie jest wystawiony w katedrze i czczony przez wiernych po dziś dzień. Papież Urban IV poprosił świętego Tomasza z Akwinu o napisanie specjalnej mszy świętej o Eucharystii, a bullą z roku następnego, to jest 1264, ustanowił uroczystość Bożego Ciała dla całego Kościoła. Moi drodzy, zatem ta dzisiejsza uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa zrodziła się zarazem z wiary, można powiedzieć, i z powątpiewania w Niego. Powinno być zatem bardzo bliskie każdemu z nas, bo czyż w każdym z nas nie rodzą się wątpliwości, że tak wielki Bóg mieści się w tak małej kruszynie chleba. Wielkość Boga jest bardzo tajemnicza i niezgłębiona przez umysł ludzki. Moi drodzy, w tej dzisiejszej, przed chwilą przeczytanej Ewangelii usłyszeliśmy o cudownym rozmnożeniu chleba przez Pana Jezusa, który najpierw nauczał o Królestwie Bożym, następnie uzdrowił chorych. Jednak tym razem poza chorymi wszyscy obecni potrzebowali pokarmu, gdyż dzień począł się chylić ku wieczorowi. Jezus nie posłuchał rady apostołów, aby odprawić tłum do okolicznych wsi i zagród, lecz rzekł do nich: wy dajcie im jeść. Apostołowie zaś mieli tylko 5 bochenków chlebów i 2 ryby. Jezus wziął je, spojrzał w niebo i odmówiwszy nad nimi błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by podawali ludowi. Ewangelista stwierdza, że jedli i nasycili się wszyscy i zebrano jeszcze 12 koszów ułomków. Cudowne rozmnożenie chleba jest znakiem, który w szczególny sposób zapowiada Eucharystię. W niej Chrystus daje swoje ciało na pokarm, a krew swoją jako napój. Dzisiejsza liturgia słowa prowadzi więc nas znowu do wieczernika, podobnie jak Wielki Czwartek, gdy Chrystus został zdradzony.
Powraca do wieczoru ustanowienia Eucharystii. W ten wieczór po wypowiedzeniu sakramentalnych słów nad chlebem i nad kielichem wina Chrystus powiedział: ilekroć spożywacie ten chleb albo pijecie kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Moi drodzy, można powiedzieć okrągłe, piękne zdanie. Co jednak ono znaczy dla nas chrześcijan, ludzi wierzących? Uczestniczymy w dniu dzisiejszym w uroczystych procesjach, czcimy Najświętszy Sakrament, śpiewamy piękne pieśni eucharystyczne i co z tego wynika? Chrystus nie chce być tylko obnoszony po ulicach. Chrystus nie chce mieszkać w złoconych tabernakulach, przebywać samotnie w najpiękniejszych nawet kościołach. On chce mieszkać w naszych sercach. On chce być naszym codziennym pokarmem. On chce być w nas i dla nas. Chce, abyśmy Go przyjmowali, abyśmy według Niego kształtowali nasze życie, abyśmy Go czcili w naszych sercach i naszymi uczynkami. Te zewnętrzne procesje, nabożeństwa mogą i powinny być tylko wyrazem naszej wewnętrznej wiary i naszej zażyłej bliskości z Bogiem, który daje się nam na pokarm. Inaczej będą tylko pustym tradycjonalizmem, rutyną, nic nieznaczącą ceremonią. Jezus Chrystus, Syn Boży, chce być naszym pokarmem i towarzyszem życia, naszym nauczycielem i mistrzem, wzorem i punktem odniesienia. Chce być Bogiem żywym i obecnym w codziennym naszym życiu. Komunia Święta w Bożych zamiarach jest pokarmem ludzi znajdujących się w drodze, pielgrzymów, którzy nie mają na ziemi stałego miejsca zamieszkania, lecz zmierzają do swojej prawdziwej ojczyzny. Komunia Święta to pokarm ludzi zmęczonych, utrudzonych, upadających, potykających się o trudy ziemskiego życia. To jest pokarm, który podtrzymuje nas, daje nam siły do trwania na trudnej drodze życia. Bóg chce, drodzy, spotkać się z nami, z tymi, którzy zamierzają przejść przez życie uczciwą drogą, zachowując Jego przykazania, i chce posilać nas swoim najświętszym ciałem. Moi drodzy, Jezus Chrystus dał nam wspaniały środek, który jest źródłem życia. Dał nam Eucharystię. Pozostał z nami na wieki pod świętymi postaciami chleba i wina i zapewnił nas, wlewając w nasze serca nadzieję. Jam jest chleb życia, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Eucharystia nie jest ozdobą ołtarza. Komunia Święta nie jest tylko po to, abyśmy ją właśnie tylko obnosili w uroczystych procesjach lub przechowywali w tabernakulach, ale po to, byśmy ją przyjmowali, jak pragnie tego nasz Pan, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Amen.